Jak do mnie trafia taki telefon, to arcybiskup Labuda rozsiada się wygodnie w swoim fotelu i mówi: mów do mnie, chcę tego słuchać. A później mój portfel mówi: nie słuchaj tego, k***a, nie chcesz już tego. A mój garaż, a raczej jego brak mówi: będzie na to auto padać. A ja na to mówię: ale postawimy zajebistą siedzibę w końcu na YouTube'a i nie będzie na to padać i zrobimy halę. I ja to wszystko mam w planach, tylko ludzie, pieniądze nie rosną na drzewach. Chyba zadzwonię do sponsora. A nie, kurwa, nie ma żadnego sponsora. O nie, <laughs> niemożliwe. Za nim muszą stać ludzie, którzy mają jakieś wielkie pieniądze. To dlaczego, kurwa, jeszcze mi na halę nie dali? Pytam się, skoro stoją za tym ludzie, którzy mają wielkie pieniądze, to dlaczego nie daliście mi jeszcze na halę? Już proszę to naprawić w tej chwili. Moi kochani, moglibyście się zastanowić. Moi kochani, moglibyście się zastanawiać po tym komediowym fragmencie, w cudzysłowie komediowym, pewnie było to suche, ale prawdziwy. Dlaczego mamy inną felgę z przodu, inną z tyłu? Otóż zwyczajnie nie mogliśmy się zdecydować. Z przodu czarne.